Hej widzowie, z tej strony Enzer. Dzisiaj zagramy w Project Fredbear Reboot Survival Mode. Zapraszam do oglądania. Już kiedyś mówiłem, że dłuższa nazwa być nie mogła. Nie wiem, czy nie jest trochę za głośno. Może być odrobinkę za głośno? To ja przyciszę trochę, żeby było spoko. I dzisiaj chciałbym... W ogóle Extras może... Nie, nie zmieniło się, bo przecież nie było aktualizowane, więc jakby miało się zmienić niby. Nie można, szkoda. Ale widzowie, chcę zrobić challenge, który polega na tym, że nie mogę używać drzwi w biurze. Drzwi nie ruszam, ale będzie problem z tymi animatronikami, bo one będą przychodzić, będą uderzały głowami w drzwi, no i nie drzwi, bo nie będzie, drzwi będą zamknięte, więc może być ciężko. Na razie to jest tylko jedna rzecz, którą muszę robić. Więc żeby nie marnować prądu ani nic, mogę to wyłączyć? Patrzę na ciebie, proszę na ciebie. Ci wszyscy są, są. Dużo tu bardzo kabli zwisa. Bardziej klimatycznie jest bez latarki, szczerze. Jak jest wiatrak włączony, też jest fajniej. Czy wiatrak jest taki fnafowy? A w sumie gorące dni teraz są, to może włączę, bo się usmażę tutaj prędzej. Nie, czy kogoś nie ma... Chiki nie ma na scenie, spoko. Tylko żeby tutaj nie szła, to jest jedyne, czego chcę. Kubek, kubek po kawie. Co jest? Co tu się stało? Oh shit. Nie mówcie, że się... Widzowie, nie mówcie, że się gdzieś zbagowałem i przerzuciło do losowego tepa. Czy na środek mapy. Foxy, proszę, żyj. Dobra, żyjesz. To dobrze. Żyj, Foxy, żyj. Jak coś tu do wentu będę uciekać. Mam nadzieję, że tam przeżyję. Bo ten Bonnie tu to zapierdziela, Fixed with the Red Bonnie. To mi się bardzo nie podoba. Freddy jeszcze idzie. Kurde.
Bo tu typ idzie. Ja się chowam w wencie. Ja pierdzielę, no i dupa. Jak to było wychylanie? X Z? A D nie. Co jest? Zabije mnie. Aha. Zauważył mnie jakoś w wencie. Zszedł ze sceny, no bo kurde, akurat Freddy przyszedł, Fredbear i tyle było. Prawie na zawał zszedłem. To jest, to jest chyba Pixel zwykły Foxy. Nie, Withered. Chociaż nie wiem. To jak z Freddy FNAF Film też będzie mieć portki tamten. Dlaczego mi się wydawało, że on się ruszył? Jak tu działają te halogeny? Mnie to bardzo intryguje. Okej, wiem już. Pozwól, że opuszczę cię, mój kamracie. Piracie. Bo Freddy Fazbear i Fredbearino są dosyć szybcy. No już się jeden rusza. Freddy, co tak gonisz? I dlaczego Freddy tak tu speedrunuje? I do... A, dopiero tutaj się zatrzymuje, taki ham z niego. No typie. Coś tu chodzi dużego. No co jest? Jak Foxy? Nie, to Freddy.
No idź! Co tak podchodzisz blisko? Aha. Fuck! Wszyscy! Wszyscy! Podwójny jumpscare. Wszyscy mnie zobaczyli. Ja nie wiem, czy ten challenge jest w ogóle możliwy do przejścia. Bo widzę, wreszcie co, ja też mam taki problem, bo szkoła się zaczęła. Teraz będą rzadziej odcinki. Chcę robić odcinki, nie, już nie będą co dwa dni, tylko co trzy dni, ale ten akurat się pojawi za cztery dni, bo kurde się nie wyrobię z nim. Po prostu. Yy, bo po prostu kończę tak późno, to ja pierdzielę, to jest masakra. Żebym się z tym wyrabiał, to naprawdę, bym, kurde, ten musi być cztery dni odstępu od poprzedniego, ale będą co trzy dni. Prawie obiecuję. Dobra. No i widzę, że się tutaj już bawią animatroniki wszystkie. Ciekawe, czy jest jakiś spot, miejsce, gdzie można się schować, żeby nikt nas nie zabił. Ja na pewno znalazłem glitcha, że można się wkrauczować gdzieś w stolik czy gdzieś i kurde wtedy nas teleportuje i to jest dobry, dobre coś, jakby Freddy był koło nas, albo nie wiem, ktoś, Foxy na co, nie, Foxy to już, on nie odpuszcza podobno. No to nie wiem. Na tej mapie czasami jest się ciężko ogarnąć, bo nie ma narysowanego jak gdyby miejsca, gdzie jest kamera i kurde nie wiadomo, z której to strony jest, gdzie jest przejście dalej, a gdzie nie. Może mnie zauważyć. Jest problem, bo on tu idzie. Kurde, to jest stresujące. Zostaw mnie. Bo nim też nie może się skradać. Całe szczęście. Ja pierdziuly.
Ale niech ruszy dupę. Bo inaczej nie przejdę. Czy się od... zespełniłeś?
Hungry for some carrots?
No muszę Foxy'ego ogarnąć. Ten Foxy to już uciekł na pewno. Ty jesteś specjalny.
If you come out, I'll give you a big hug.
Ta, rób to cały czas. Nie no. No i co ja mam zrobić z takim przypadkiem? Specjalnym. Yy. Zostaw mnie, Freddy. No jestem pomiędzy młotem a kowadłem. Super. Ten Bonnie to jest, kurde, naprawdę specjalny. No bo Freddy mi teraz przyblokował, tu już nie ma opcji. Jak there is no szansa to beat, to już jest chyba ostatnia szansa, kurde, ostatnia próba, bo
Where are you?
nie dam rady. To nie, to jest G G. On już, ej, będę mieć jumpscare, uwaga. Uwaga na jumpscare, bo kurde, on się, on się ode, ode mnie już ogarnął i jeszcze raz chciał mnie zaatakować. No. Hmm. Dobra, widzowie, to było dosyć krótki odcinek to był. Ale no jak mówię, no kurde, nie miałem czasu, żeby nagrać tego. Więc widzowie, to by było na tyle. Zapraszam do subowania, lajkowania. Cześć, pa.